Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale GRAMY! Dzisiaj sobie zagramy w symulatory y, y, jakiś pszczołowaty, słuchajcie.
Later. Tutaj pszczoły!
Będziemy tutaj ciach, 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 dawać te pszczoły tutaj. Y, ej, Nikola, co ty masz tam takie, skąd masz tutaj takie trzy buźki jakieś?
Patrz, ja mam nożyce.
Cztery?
E, to są moje osy, to są, patrz, one tutaj zbierają.
Ej, a tamten co robi? Zbiera te ten miodzik.
O, patrz, co moje robią, właśnie moje to robią.
Zobacz, ile on ma. Pokaż.
Idź do swojej, tutaj koło mnie, no.
Ehe. Ale fajne.
Idź i wciśnij E. Wciśnij E, wciśnij.
E. Jej! Dobra, teraz za to pszczółki latają.
I chodź, zbiera, ale ty musisz swoją pszczołę.
A gdzie jest moja pszczółka?
Ale tutaj i E musisz, tutaj i E. Zrobiłeś?
No zrobiłem E.
Przytrzymaj, no.
Już nie mam E.
Gdzie masz jajko? Tutaj teraz jajko musisz mieć chyba, no. I teraz kładziesz, gdzie chcesz mieć. Przytrzymujesz.
Dobra.
Przytrzymujesz. I gdzie chcesz mieć swoje jajko.
Dobra. A jak zdobywać te jajka?
Dobra. No. Nie wiem, dawno w to nie gram.
Dawno w to nie grać.
Się kupuje jajka. I można upgrade'ować swoje też.
A jak mam teraz zdobywać te jaja?
Um, tutaj one są, widzisz? Patrz, one kosztują.
Czekaj, bo cię nie widzę. A, idę.
Tutaj są.
Mi... Widzę, dobra, jestem.
E. I ja teraz mi nie starczy pieniążków, bo mi się wyświetla, tobie też nie.
No a jak teraz zdobyć te pieniążki?
Chodź tutaj i obcinasz te kwiatki.
Co?
Ty trochę wolniej, ale ja szybko.
Wow.
Ja po dziewięć, a ty? Cztery.
Ja mam po cztery.
Dodać osiemnaście. Zależy jaki kwiatek, wiesz?
Sześć miałem, ehe? Ej, te czerwone chyba lepiej.
Te czerwone, te podwójne czerwone mają bardzo dużo.
Nie. To idę zbierać. Ale tu będę teraz miał, ehe. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ale to nie wszystko. Myślisz, że tak tylko sobie zbierasz kwiatki przez cały czas?
No a coś jeszcze innego będzie?
No oczywiście. To chodź.
Eee, słuchajcie, piszcie w komentarzach,
<gasps> Ale on ma epickie grabie. Widziałeś to?
który ten?
Nie wiem, ale któryś tak epicko zrobił. Taki, taki giga.
Eee, to pewno ja byłem.
O, ja już nie mogę, muszę, muszę pszczołą.
Eee. Słuchajcie, piszcie.
Masz pełny.
Ej, ja też mam dwieście już. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, czy wygraliście w tą gierkę.
Ej, ale ty masz fajne okularki pszczoły.
Mm.
Pszczołę z okularkami. Widzisz?
Co?
No, twoja ma okulary takie.
A twoje nie ma?
Nie.
Bo moje jest pszczoła gangsterka.
Bo wiesz, skąd się zdobywa takie buźki? Ja ci powiem.
O! A czemu dwieście nie weźmie od razu, tylko osiemdziesiąt? A jeszcze idzie. Na dwa razy? Ej no psuko!
No bo ty masz małą.
No dobra, idę dalej. A i on uśmiechnięty jest.
Czekaj, moje jeszcze zbierają.
A czemu teraz tu został?
No patrz moje. Chodź tutaj do mnie i moja ma takie trzy zwykłe i taka jedna.
No.
Wiesz dlaczego ta jedna?
No. No.
Posłuchaj, zdobyłam, przeszłam obby. Teraz ty je musisz przejść.
Dawaj, pokaż, jakie obby są do przejścia.
Ale to jest trudne, patrz, bo tutaj jak spadniesz, to tutaj jest taki robal i on cię może zjeść i załatwić, ale twoje pszczoły z nim walczą, no.
Łatwe? Nie ma rzeczy trudnych dla mnie. Tutaj?
Uważaj, bo jak spadniesz, to ten robal cię zje.
Dlatego jest trudno.
Gdzie to trzeba iść teraz?
A! Spadłam. Nikola ucieka, bo cię zje.
Jest!
A ja już to przeszłam, więc.
Jest! Ej, coś tu mam, zobacz!
Tak, i teraz idź do swojej bazy, no.
Tam?
Ze pszczołami. I tam, i tam dasz buźkę.
Spadłem.
I to jest buźka, będziesz miał nową buźkę.
I co teraz mam zrobić?
Ale wiesz co? Teraz najlepiej jakbyś kupił...
Yy...
Chodź, tutaj jest piąty level. Tutaj najlepiej jakbyś kupił nową pszczołę, to zbieraj kwiatki. I wiesz co? I potem na tą pszczołę dasz i, i jakąś emoji. Tam nie wiesz jaka jest.
Gdzie mam iść teraz?
No zbieraj kwiatki sobie.
Nadal?
Pieniążki na, wiesz co?
Bo tu już przeszłem to obby, tak?
O, ja też mam!
Tak, takie krótkie to było?
No bo i z, teraz zebrałeś buźkę dla pszczoły. Nie będzie taka zwykła, patrz jak moje trzy.
Aha, będzie miał uśmiechnięta będzie.
Ej, ty chyba ja mam nawet.
Ej, coś zebrałem znowu.
Patrz, ja mam dwa takie.
Mam dwieście, dobra. Ej, a co to jest? Zobacz, tam takie jajko złote. Ale fajne.
O, tego nie wiedziałam.
Idziemy zaraz zobaczyć, poczekaj, idę tylko tam opróżnić. Pszczółka Maja, a ty ile masz ten plecak? siedemset pięćdziesiąt?
Mhm.
Jaki dobry, ej.
A ty jaki? Gdzieś co?
Mm, dobra. No, brać to, brać to tutaj do ula.
Ale ja nie wiem, po co to jest. Ej, ty chyba wiem.
Jak ja tu wysoki w ogóle jestem. No dalej, pszczółka.
Wysoki? Ej, ja też.
Okej, okej.
O, patrz, i tutaj masz questy. Wejdź tu.
Ej, mamy coś znowu?
No. O, to, to jest ta buźka. No i przyciągnij i będzie miał inną buźkę. No i jest.
Tin, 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 tin.
O, patrz, i ma taką wesołą, tak jak ja. Bo to w pierwszym jest tak właśnie.
Ale fajne, dobra. Mm.
O nie, patrz, tutaj masz questy.
Ja idę zobaczyć.
To obok jajka, obok jajka na górze.
To?
Questy, no. Ale nie masz, więc musisz iść do misia.
Nie mam.
Chodź ze mną. Poka- tutaj, chodź, tu.
Gdzie idziemy do misia? I coś dostaniemy od misia?
No i musisz tutaj, wiesz, iść do misia, ja nie muszę.
Dzień dobry, panie misiu! Chciałem z panem porozmawiać, tak? Yy, tak, tak, tak. Yy, ile, tak, always spring, tak, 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 tak. Hmm, hmm, hmm. I co, muszę klikać tylko dalej?
No ale przeczytałeś, co musisz zrobić?
Ło. No. Nie, aha, miałem coś zrobić?
No i teraz wejdź w questy i przeczytaj, co tam musisz zrobić, no.
Dobra.
No bo... Ojeju, dużo ci dał.
Yy, ło, uzbiera pięćdziesiąt tych, sto...
Complete.
Daj spokój z tymi questami.
No i idź rób.
A tam jest jeszcze jeden misiu.
No i ja właśnie jest, jestem już tutaj.
A tamto co to jest?
Ciasteczka, żeby upgrade'ować swoje te. O, moja ma czwarty level.
Aha.
Ale już nie mogę. Ja idę do mojego misia.
Dobra.
Dobra.
Jeju.
Gdzie są te podwójne? O, jest.
Mam kolek trzysta. Ale ja mam trudne teraz. Co tu pisze? Nie znam się na angielskim.
Co tam jest napisane? Gdzie? Uzbieraj sunflowers. Pie trzy y, kwiatki.
Trzy. Ale jakie?
No. Seed tokens. Jakieś. Nie wiem, co to za kwiatki. Jakaś odmiana. Hmm.
Też nie wiem.
Ja idę zaraz zobaczyć do tego jajka jeszcze. Nie, nie, nie. Ej, ciemno się tu zrobiło też?
No, noc jest.
Ja, czy to idę spać zaraz? Dobra, idę opróżnić. Nie.
Patrz, bo niektóre nasze pszczółki też mogą iść spać właśnie. Ale moje na razie nie.
Jak idą spać? Nie mogą iść spać.
Wtedy nie pracują zbyt rano.
No to lepiej niech pracują.
Który ja mam level? A ty? Który?
Ja to dopiero zacząłem w to grać.
Wiem.
Ja idę tam zobaczę, tam jest sklep, widzę. Ale mnie jeszcze interesuje tutaj te, te jajeczko. Fu, fu, fu. I co to jest za info? Welcome to each monster. A, to chyba też jest ten.
Hmm?
Yy, question.
Quest.
Question. Nie, dobra.
Patrz. I patrz, jak zrobisz dziesięć questów, to możesz mieć takie rzeczy.
Idziemy dalej.
Co to jest techona?
Dobra. Ią, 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 ią.
Tyle ich zebrałam. Hmm?
Zbieram kwiatuszki i idę do wróżki.
Dla wrót.
Czemu ta pszczółka tutaj coś bodzie sobie? One też zbierają coś?
Tak, one też ci zbierają.
Aha, takie klocki. A już sobie coś mogę kupić? Ile mam kasiury?
Możesz iść do shopa.
A co se, za co se kupuję?
Masz tysiąc.
Za ten, za, za miód se kupuję, czy za co?
No co te pieniążki? Masz tysiąc na górze, honest?
Za to? No to są ten miód, to jest. No dalej. Bierzesz tam pszczółka.
O,
Może ten placek, ten placek.
<laughs> Placek.
<laughs> Plecak trochę powiększę. Ten sklep tam jest? To lecimy na zakupy. Mm, dobra, bierz, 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 bierz. tysiąc dwieście sześćdziesiąt, może teraz mi coś da, tysiąc trzysta będzie. Jest, mam tysiąc trzysta. A wrócę sobie trawą, to sobie zbieram trochę coś jeszcze.
O nie, ja walczę z tymi potworami. O jest, załatwiłam jednego.
Idę do sklepu. Dobra. Dzień dobry, ja na zakupki.
Jest, kolejnego załatwiłam.
A, tu mam do zbierania.
I to daje miód. I miód też daje pieniążki.
Gdzie się wchodzi tu na zakupy, bo tutaj mnie nikt nie chce obsłużyć.
O, czwarty!
A gdzie tu się wchodzi? Aha, ty, jak ja jestem, dobra. Yy, bez komentarza to zostawiam po prostu, bez komentarza, bez komentarza, bez komentarza. Yy, o.
osiemset. Ten nie mogę. No bida z nędzą, na nic mnie nie stać, no. sześćset pięćdziesiąt to mnie stać. To nie, to nie. A czym ja teraz kopię w ogóle? Dobra. Kupię se to. Uuu. Dobra. Wychodzę z tego sklepu. O, teraz mam łapę i sobie będę zbierał wszystko jak leci. I zobaczymy, czy coś lepiej.
Co ty tam? O, kupiłeś nowe?
No. No, tak po sześć w miarę mi teraz. No, to chyba trochę lepiej.
Mm.
Mm, może tylko plecak teraz bym musiał trochę powiększyć.
Tak?
Dobra, mam dwieście.
Mm, mm, mm.
Nie, nie.
Ej, chodź tutaj. Czekaj, idę do ciebie w sumie.
Słuchajcie, piszcie w komentarzach, bo nawet nie było kiedy się zapytać czasu, jak tam po śmigusie dyngusie, bo ja Nikolę oblałem.
Ech, ja ciebie też, przyznaj się.
<laughs> A wpadajcie na kanał do Nikoli, tam jest kanał, kanał, tam jest film z Śmigusa Dyngusa, <laughs> ale się działo.
Właśnie.
Fajna, epicka zabawa była z pistoletami na wodę i z zadaniami Nikoli. Tylko miał utrudnienia, bo y, co jakiś czas y, strzelałem w nią y, już wszystko?
Mhm.
Z pistoletu.
Z pistoletu na potem.
Ale udało ci się wszystkie zebrać? Jajka?
Tak.
Nie, bo ostatnie nie.
Nie. Mm.
<laughs> On myślała, że wszystkie zebrała. Yy, ale się okazało, że jeszcze jedno było gdzieś tam w taśmie chyba schowane, nie?
Ale już. Mhm.
Nie, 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 nie.
Niestety. Ale to jest rozbudowane strasznie, tak?
Co ta gra?
No.
Tylko że długo trwa. Mam nadzieję, że się tam nie nudzicie. O, pszczółki co chodzą.
A. Pszczółki, pszczółka Maja sobie lata.
Już dwieście mam? Ja muszę zaraz to powiększyć. Ja, ja mam słabe, ej.
O. Ile masz plecak?
No dwieście tylko. Back, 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 back.
Masz sto dwadzieścia, nie musisz jeszcze.
Mam, miałem dwieście. On tak sobie zabierał po trochu tylko. O.
No, u mnie też, ale ja mam dużo.
Jeszcze mi czterdzieści zostawił.
Ja muszę zrobić te questy.
Och, nie wierzę.
Ja się.
Coś uzbierałem, dobra.
Test jest.
Ile mamy? dziewięćset.
O nie.
Plus trzy sekundy? A co to mi pokazało plus trzy sekundy? To trzy sekundy szybciej będę zbierał? Nie, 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 nie.
No.
I zbieramy, zbieramy.
Chodź.
A byłaś kiedyś tu wyżej?
No, przed chwilą przecież, przed chwilą sam wróciłam.
A co tu się robi? Aha, tu jest szósty poziom.
Nie, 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 nie.
O, mam odznakę kolejną.
Co za odznakę dostałaś?
Nie wiem, ale jakąś fajną.
Lubię, co biegnie Nikola, cześć! A, dawajcie tą grabką, a kysz, a kysz, a kysz!
A, a ja mam nożyczki, ha, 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 ja.
Kupiłaś sobie nożyczki?
No.
Jaka ty jesteś bogolka. Ja cię, dobra. O, jest tam Nikola.
O, mam truskawkę. Mogę dać.
A co ty masz za plecak w ogóle?
Taki fajny.
Ja mam jakiś worek zwykły. Dobra, idę sobie kupić plecak.
Mhm.
Kupię sobie taki sam jak ty, nie wiem, czy mnie stać.
O nie.
Pokaż. Pokaż. A i chyba stać mnie na niego, idę sobie kupić.
Mam taki.
Hi, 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 hi. Hi, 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 hi.
Tak, tak.
Wi, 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 wi. Dobra. Dzień dobry, ja po plecaczek tutaj przyszłem.
Mm-mm.
To są plecaki?
No. Ja mam.
O, sześćset pięćdziesiąt.
Ja mam dalej.
Ten mnie stać tylko.
A ja mam dalej, dalej. Nie wiem. Ja mam ja tam, nie, żaden z tych.
Masz ten.
Taki.
Taki.
No.
Ja mam ten sam. Uuu.
A wiesz, wiesz ile ja mam kasy?
Dobra. Ile?
Zgadnij.
siedem tysięcy. <laughs> Bo podejrzewam. Dobra. Nie, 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 nie.
No właśnie, czyli w każdej chwili sobie mogę kupić coś epickiego.
No ale co byś chciała sobie kupić lepszego niż ja mam?
No właśnie, właśnie idę.
Ej, zobacz. A co to się pojawia co jakiś czas to? Co to jest?
Eee, to w ogóle masz. Jak przyjdziesz, truskawki, różne rzeczy, żeby e, dla, dla zwierzaczków.
No. Aha. Nie, nie, nie. Tu siedemset. O, już mam czterysta coś. Ej, teraz idzie lepiej.
To jest pięć tysięcy. Nożyczki mam, to za pięć.
A te nożyczki co, ile zbierają?
Ja mogę kupić magnes, mogę kupić.
A ile magnes kosztuje?
E, pięć tysięcy.
Nie, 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 nie. Tyle masz kasiurki?
Mam siedem. Okej, kupuję, ojeju.
sześćset.
Tysiąc mi zostało. Ale to co?
I co? Ale ciekawe, czy ten magnes będzie dobry. Chodź pokazać.
No i to za metr. Ja cię wciągnę zaraz.
Ja tu jestem. Pokaż, bo ja czekam tu za tobą.
No.
Biegnie, biegnie.
Ejo, yy, po osiemnaście.
Po ile?
osiemnaście.
Ło.
Yy, yy,
Ale fajnie, dobra. Mam całe. Jeee.
to dwadzieścia cztery nawet.
Po dwadzieścia cztery?
Też leci.
Łe, to teraz będzie szybko. Ej, ale długo będzie teraz opróżniać. Ło, ona to będzie do jutra teraz mi opróżniała.
dwadzieścia dwa. Nie, co?
Ej, ja muszę kupić tą pszczółkę. Gdzie tą pszczółkę teraz mogę kupić? Jakąś następną?
Tutaj, tu ci pokazywałam jajko. I je wykluć. Ale ja też muszę iść teraz.
No nie wierzę.
I teraz tak szybko idzie.
Teraz musimy czekać.
A, no bo masz jedną pszczółkę, człowieku, ja mam cztery.
Ej, mogłam sobie pszczółkę kupić za dziesięć chyba moja.
Gdzie? W jajku, tak? Sobie kupujesz? Czy w jajku dostajesz?
No, w jajku muszę kupić dziesięć, a ja zapomniałam o tym.
No teraz to zaraz kupuję.
A ty mi specjalnie kazałeś iść do sklepu.
A, ty straciłeś pieniądze na magnes. <laughs>
Ale śmieszne, haha.
No. Dobra, koniec. I jeszcze, Boże, jaka wolna jest ta pszczółka. Bidna pszczółka, ona się tu normalnie zamęczy. Och, muszę ci kupić jaką koleżankę, żeby sobie tutaj śmigała z nią.
Mm. Jestem ciekawa. O!
Dobra, i...
Patrz, ile to kosztowało.
Widzę.
A ja miałam siedem.
Ej, no nie mam jajka. Gdzie mogę kupić to jajko?
No w jajku!
No nie mam.
Pokazywałam ci. Tutaj masz jajko, człowieku.
No tu. Gdzie?
Pokazywałam ci pięć razy.
Gdzie? No nie. Tutaj?
No
Ej, no, oszustko ty.
pokazałam.
Ile? Tysiąc?
No, starczy ci.
No pewno, że mi starczy. Mnie to stać na jajka takie. Dobra, <laughs> idę sobie zasadzić jajko, idę sobie zasadzić jajko.
Moje zasięg.
To szybciej teraz będzie szło.
Ja po odcinku będę grała i zobaczycie, że ja będę na takim poziomie.
Gdzie to sobie teraz dam? Y, tu se dam, wyżej. O, ale fajna pszczółka. Taką właśnie chciałem, marzyłem o takiej. Dobra, pszczółki, idziemy zbierać kwiatki, żebyście sobie tam ładnie pyliły. Nią. Także słuchajcie, ja sobie tutaj będę zbierał i, yy, i w końcu pokonam Nikolę, bo ona myśli, że jest lepsza, ale to jest nie fair, bo po prostu ona sobie tutaj tam te, co ty z magnesem i magnesem kwiatki ścinasz?
Aha, to już nie.
Nie wiem, kto to wymyślił.
Nagle się przyciąga.
Także słuchajcie, jeśli się odcineczek podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a my się widzimy już niebawem na następnym odcinku.
Możecie zasubować kanał, wchodźcie na mój kanał.
Wpadajcie na kanał do Nikoli, wpadajcie na kanał na Moni Game. Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli odcineczki, żeby się pojawiły. Oczywiście standardowo w weekendzik będzie Map City, jakaś historyjka się wymyśli. Do zobaczenia, pa pa!